Super dziewczyny!
Wiadą tutaj na scenę, więc bardzo prosimy o to, żeby uważać. Wielka maszyna tutaj scenę zdejmować miejsce To bardzo ładna, oczywiście biorą udział w konkursie wieńców dożynkowych zarówno w gminie
Super
Na zachodzie.
Witamy serdecznie na czele naszego dożynkowego pochodu Orkiestra Dęta Gminy Łęczyce. Witamy serdecznie Łukasz Karalicka do i okazję jeszcze tutaj do nas na scenie wystąpią. No i oczywiście zapraszamy Państwa do powitania, zapraszamy do powitania naszego naszego
Proszę Państwa, już te ulice kultowe w ten sposób Państwa,
Proszę Państwa,
Dekę.
Proszę Państwa, ten korowód jeszcze się będzie przez chwilę ciągnął. My Państwa zapraszamy oczywiście bliżej naszej sceny. Zapraszamy oczywiście tutaj przy A my oczywiście będziemy już rozpoczynać nasze dzisiejsze świętowanie. Proszę Państwa, i za chwilę już dołączę do naszych gościom. Zapraszam jeszcze serdecznie, wychodźcie bliżej, bo naprawdę będzie lepiej słychać to przede wszystkim nas, bo tam się jeszcze dużo rzeczy z tyłu dzieje. A tymczasem oczywiście na scenie już ze mną są nasi gospodarze dzisiejsi, czyli wójt gminy Choczewo, pan Jarosław Bach. Witamy serdecznie. Tutaj brawa oczywiście do pana wójta. Jest też pan starosta powiatu wejherowskiego, pan Marcin Kaczmarek. Wielkie brawa. Są z nami także przedstawiciele różnego rodzaju właśnie gminy, powiatu na prowadzeniu. Serdecznie.
Witamy także pana wicewójta gminy Choczewo, pana Piotra Burzyńskiego, panią sekretarz gminy Choczewo, panią Krystynę Stachurę, a także no i także naszych partnerów i wszystkich, którzy tutaj są. Przepraszam, że nie wymieniam wszystkich z nazwiska, ale teraz chciałbym oddać już głos naszemu.
Pozbawiona opieki nie daje plonów. Pielęgnowana staje się naszą żywicielką. Jako wójt, a przede wszystkim jako mieszkaniec gminy Choczewo, chylę nisko czoło przed tymi, którzy tę ziemię uprawiają. Zgodnie ze staropolskim obyczajem uroczystości dożynkowe są najlepszą okazją do podziękowania rolnikom. Dziękujemy za wytrwały trud towarzyszący codziennej, mozolnej pracy. To święto jest ważne dla nas wszystkich, ponieważ przypomina nam, że to właśnie dzięki ciężkiej pracy rolnika codziennie trafia na nasz stół polski chleb. Niech tego chleba nigdy nie zabraknie w naszej gminie. A my, jako włodarze, obiecujemy, że będziemy go sprawiedliwie i uczciwie dzielić. Staramy się, aby ten chleb jednoczył nas wszystkich wokół wspólnych dla nas spraw. Abyśmy wszyscy potrafili sobie pomagać, zarówno w chwilach radosnych, jak i w chwilach smutnych. Abyśmy wszyscy pamiętali, jak wiele zawdzięczamy rolnikom. Drodzy rolnicy, życzę Wam i Waszym rodzinom, aby najbliższy rok przyniósł wiele radości oraz satysfakcji z wykonywanej pracy. Niech nasza ziemia przyniesie obfite plony. Życzę, aby zdrowie wszystkich i wszystkim dopisywało, wszelkie pomyślności i wszystkim dopisywało. Szanowni zebrani, dziękuję za udział w tym ważnym i pięknym święcie. A dalsza jego część niech będzie okazją do spędzenia czasu z rodzinami w miłosnej atmosferze. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ślicznie, a teraz o zabranie głosu poproszę pana starostę powiatu wejherowskiego, pana Marcina Kaczmarka.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jest mi bardzo miło, że możemy się spotkać tutaj w Choczewie. Nie będę mówił chyba tyle, co pan wójt. Nie mam aż takiego czegoś przygotowanego. Ale spotykamy się tutaj, aby podziękować za plony i przede wszystkim podziękować rolnikom za, za ich bardzo ciężką pracę. Ale jadąc tutaj w korowodzie, widziałem bardzo dużo uśmiechniętych, radosnych ludzi. Mam nadzieję, że plony są udane, jesteście państwo radośni i uśmiechnięci. To jest najważniejsze. Życzę miłej zabawy i zapraszam do wspólnego świętowania. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy ślicznie. Oczywiście w ramach tych wszystkich powitań to oczywiście witamy także wszystkich przedstawicieli, samorządowców, wójtów, burmistrzów, którzy także tutaj są z nami, przewodniczących rad gminnych, oczywiście państwa wszystkich mieszkańców gminy Choczewa, także powiatu wejherowskiego. Proszę państwa, żeby z tradycji stało się zadość, to trzeba oczywiście nasze dzisiejsze świętowanie także oficjalnie rozpocząć, ale od tego są na szczęście także inne osoby, czyli nasi starostowie dożynek. Więc zapraszamy serdecznie. O zabranie głosu poproszę panią starostę, panią Monikę Stanicką oraz pana starostę Patryka Ziębę.
Mogę go niżej? O, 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 teraz będzie dobrze. My, starostowie, przynosimy dzisiaj ten bochen chleba upieczony z tegorocznego ziarna, owoc całorocznej, ciężkiej, trudnej, jakże niezmiennej pracy rolników, aby go złożyć w państwa ręce z prośbą, by dzielili go panowie sprawiedliwie, nie tylko rękami, ale i sercem, tak żeby go starczyło dla wszystkich mieszkańców naszego powiatu i gminy Choczewo. Dziękuję.
A teraz poprosimy hodowców, żeby wypuściły, wypuścili gołębie w naszych narodowych kolorach, biało-czerwonych.
Po, państwa, po naszej prawej stronie, państwa lewej, są gołębie, które, które oczywiście także i symbol pokoju, no ale także symbol dostatku. Już za chwilę wylecą ze swoich klatek. A w tym czasie także podziękowanie oczywiście złożymy naszym starostom dożynek. Zrobi to oczywiście pan wójt i pan starosta.
A więc proszę Państwa, świętowania czas zacząć. Gołębie już nam się pojawiły, wyleciały. Naszym gościom i gospodarzom oczywiście wszystkim serdecznie dziękujemy. Teraz jeszcze bardzo ważna rzecz, czyli gospodarze dożynek podzielą się chlebem dożynkowym, oczywiście symbolem dostatku. To także taki bardzo, bardzo ważny symbol łączenia właśnie. I to jest także piękne, że tutaj łączy się e, tradycja, łączą się nasze samorządy. E, Co bardzo ważne, nie tylko samorządy gminy Choczewo, nie tylko e, samorząd, samorządy powiatu wejherowskiego całego, ale także goście z Nowego Sącza są chociażby także z nami, więc witamy serdecznie. Wielkie brawa oczywiście także. To także bardzo ważna sprawa, że ta przyjaźń między samorządami i z północy, i z południa kwitnie. No i możemy się odwiedzać, możemy razem świętować właśnie piękne święto plonów. Mówią, że słabo gadam, mam wziąć dwa, ale no... <laughs> Proszę Państwa, po tym oczywiście pięknym symbolu teraz pozostaje nam oczywiście jedno. Zaprosić Państwa do tego, żeby wspólnie świętować, a będzie co. Oczywiście jeszcze raz dziękujemy wszystkim tym osobom, które są tutaj z nami. Już za chwilę nasi gospodarze, nasi goście honorowi pojawią się także wśród Państwa, więc zapraszamy do tego, żeby się z nimi oczywiście chlebem także podzielić, żeby spędzić tą chwilę, porozmawiać. Mamy naprawdę wspaniałych gości, zarówno w postaci parlamentarzystów, jak i właśnie gospodarzy naszego całego regionu, regionu no i gospodarzy także z południa Polski. Więc dziękujemy Wam już serdecznie. Miłego także oczywiście radosnego świętowania. A my już scenę będziemy pozwoli zwalniać dla naszych występujących dzisiaj przed nami. Naprawdę bardzo, bardzo dużo różnego rodzaju atrakcji, które się i tutaj na scenie, i nie tylko będą odbywać. To, co jest bardzo ważne i o czym musimy pamiętać, to oczywiście o tym, że spotykamy się dzisiaj na tych pięknych powiatowo-gminnych dożynkach w Choczewie dzięki naszym organizatorom, czyli dzięki gminie Choczewo, dzięki powiatowi wejherowskiemu, ale także Gminnemu Ośrodkowi Kultury i Bibliotece w Choczewie. Bardzo ważne także oczywiście, że możemy świętować dzięki naszym partnerom. I tu oczywiście wielkie uznanie dla naszego sponsora głównego, którym są Polskie Elektrownie Jądrowe. I też do Państwa oczywiście apel, ich znajdziecie w namiotach po prawej stronie. Polskie Elektrownie Jądrowe są także dla Państwa. Będą informować oczywiście o tym, co się już niedługo będzie, a prawdę mówiąc, co się już dzieje w gminie Choczewo. Przed nami bardzo, bardzo ważna inwestycja dla całego naszego kraju, a nie tylko dla gminy czy powiatu, więc zapraszamy serdecznie do tego, żeby się co nieco więcej o tej inwestycji także dowiedzieć.
W międzyczasie dziękujemy także naszym partnerom, którymi są Militarni Gniewino, P K S Gdynia, Związek Ochotniczej Straży Pożarnej w Gminie Choczewo, Motorok, Pizzeria Choczewska, Sołectwo Choczewo. Proszę Państwa, już widzicie, nasi goście już idą do Państwa, częstujcie się, rozmawiajcie, razem twórzmy to piękne święto. Za mną już za chwilę na scenie będzie się rozstawiała pierwsza muzyczna niespodzianka dla Państwa, a będzie to już występ, który po części Państwo słysze, słyszeli po drodze, więc będzie to kontynuacja występu Orkiestry Dętej Gminy Łęczyce, która także już od wielu, wielu lat pojawia się na różnego rodzaju wydarzeniach, nie tylko w naszym regionie, w całym naszym kraju i poza. Oglądać ich możemy oczywiście w zaprzyjaźnionej gminie Łęczyce, czy też chociażby podczas przeglądu orkiestr dętych w gminie Gniewino. Więc zapraszamy także do tego koncertu, który już dosłownie za chwileczkę nam się tutaj rozpocznie. Dzisiaj oczywiście będziemy się bawić do późnych godzin wieczornych. W międzyczasie, to jak tutaj nam będzie grała orkiestra, nasza komisja konkursowa będzie przechodziła się tutaj pod sceną, bowiem są piękne wieńce dożynkowe Tuskiego. W międzyczasie także po koncercie naszym pierwszym będziemy rozstrzygać konkurs Piękna Wieś Pomorska, zarówno etap gminny, jak i etap powiatowy. No i rozstrzygnięcie konkursu na witacz dożynkowy. To proszę Państwa zaprezentować Państwu. E, oczywiście podsumowanie konkursu kulinarnego, który MasterChefa, który także jeszcze, jeszcze dzisiaj przed nami, występ zespołu Nadolanie, koncert zespołu Soleo, to oczywiście dla fanów brzmień bardziej tanecznych, koncert zespołu Disco Polo. Następnie o dziewiętnastej piętnaście około wręczenie nagród w zawodach strzeleckich i rozstrzygnięcie loterii fantowej. Proszę Państwa, tak na wprost sceny, gdzie jest taka piękna latarnia, jest specjalny namiot, gdzie możecie Państwo zakupić losy. Losy naprawdę bardzo niedrogie, dziesięć złotych sztuka, a sprzęt A G D R T V, naprawdę bogate losy w tym roku na loterii w Choczewie. No i to
No ale żebyś się mamy pilnował, Maciej, bo ja cię ciągle muszę wołać.
Nie. Tam, po prawej? To jest gaz.
Się zmieniają, a gorąca zostaje.
Ale gdybyś nie pojechał.
Zdjęcie, bo
Będzie deal.